Jak najlepiej zareagować w takiej chwili? Dowiesz się tego właśnie w tym filmie. Wychowanie dziecka w wieku od 2 do 7 lat to nie lada wyzwanie. Maluchy potrafią być urocze, ale też niezwykle uparte, hałaśliwe i emocjonalne. Jak radzić sobie z napadami złości, histeriami w sklepie czy odmową sprzątania zabawek? Jak mówić do dziecka, by naprawdę nas słuchało, bez krzyków, gróźb i kar? W tym filmie poznasz konkretne i sprawdzone sposoby z bestsellerowego poradnika Jak mówić, żeby maluchy nas słuchały Joanny Faber i Julie King. To zestaw narzędzi dla rodziców, którzy chcą budować bliską, pełną szacunku relację ze swoim dzieckiem, a jednocześnie nie zwariować w codziennym chaosie. Zobacz, jak mała zmiana słów może przynieść wielką różnicę. Zestaw podstawowych zasad komunikacji. Akceptacja emocji dziecka. Zamiast zaprzeczać uczuciom malucha, nazwij je i okaż zrozumienie. Dzięki temu dziecko czuje się wysłuchane i łatwiej akceptuje ograniczenia. Przykład.
Widzę, że jest ci smutno, bo musimy już kończyć zabawę. To naprawdę trudne, gdy jest tak fajnie.
Taki komunikat pokazuje, że jego emocje są ważne i że je rozumiesz. Twórcze wyrażanie emocji. Zamiast uciszać trudne uczucia, pomóż dziecku wyrazić je poprzez zabawę, rysowanie czy wspólną fantazję. Przykład. Gdy w sklepie dziecko prosi o zabawkę, której nie kupimy, można powiedzieć:
Też bym chciała mieć czarodziejską różdżkę i ci ją wyczarować. Szkoda, że to niemożliwe.
Można też zaproponować, by narysowało, jak się czuje, albo wspólnie dopisać zabawkę do listy życzeń. Dziecko czuje się zrozumiane mimo odmowy. Cicha obecność i uwaga. Czasem wystarczy po prostu być blisko, bez słów i ocen. Przykład. Gdy dziecko złości się, bo zgubiło zabawkę, rodzic klęka obok, przytula lub tylko milcząco towarzyszy, mówiąc cicho:
Ojej!
Taka spokojna obecność daje dziecku przestrzeń na łzy i pomaga mu szybciej się uspokoić. Jedno słowo lub gest. Zamiast długich poleceń wystarczy spokojne, krótkie przypomnienie. Przykład. Zamiast mówić
Ile razy mam powtarzać, żebyś posprzątał klocki?
rodzic mówi tylko lub pokazuje na nie ręką.
Klocki.
Taki jasny sygnał działa skuteczniej niż kazanie. Humor i zabawa zamiast ponaglania. Obowiązki idą łatwiej, gdy zamienisz je w grę. Przykład.
Zamiast mówić
Ubieraj się szybciej.
zaproponuj.
Pobawmy się w wyścig. Czy zdążysz założyć kurtkę i buty, zanim ja policzę do 10?
Albo baw się w zgadywankę.
Czy twoja skarpetka jest na mojej głowie?
Śmiech pomaga dziecku współpracować bez oporu. Dawaj wybór, nie rozkazy. Prosty wybór daje dziecku poczucie kontroli i zmniejsza opór. Przykład. Zamiast mówić
Posprzątaj pokój.
zapytaj.
Wolisz najpierw zebrać klocki czy pluszaki?
Dziecko chętniej wykona polecenie, bo ma wpływ na sposób wykonania zadania. Ważne, by obie opcje były dla rodzica akceptowalne i prowadziły do celu. Daj dziecku ważną rolę. Dziecko chętniej współpracuje, gdy czuje się potrzebne i ma własne zadanie. Przykład.
Zostaniesz szefem porządków i włączysz stoper, abyśmy wiedzieli, jak długo sprzątamy?
Albo
Jesteś moim kucharzem. Zamieszasz zupę 3 razy?
mała odpowiedzialność daje wielką motywację. Mów o sobie, nie krytykuj. Zamiast oskarżać, opisz sytuację i swoje uczucia. Przykład. Zamiast
Znowu rozlałeś sok.
powiedz:
Martwię się, że sok na dywanie zostawi plamę.
taka uwaga skupia się na sytuacji i uczuciach rodzica, zamiast oskarżać dziecko. Maluch, nie czując się zawstydzony, chętniej pomoże posprzątać rozlany sok. Doceniaj wysiłek, nie oceniaj dziecka. Zamiast mówić ogólne,
Brawo! Jesteś taki mądry.
lepiej opisać, co dziecko zrobiło i ile włożyło w to pracy. Takie słowa są bardziej autentyczne i wzmacniają motywację. Przykład. Zamiast mówić,
Pięknie narysowałaś.
powiedz:
Widzę, że długo pracowałaś nad tym rysunkiem i nie poddałaś się. To było trudne, a jednak dokończyłaś.
dzięki temu dziecko uczy się cenić własny wysiłek, a nie tylko pochwały. Specjalne podejście do dzieci o wyjątkowej wrażliwości. Każde dziecko jest inne. Jeśli maluch ma na przykład nadwrażliwość sensoryczną lub jest ze spektrum autyzmu, ważne jest dostosowanie komunikacji do jego potrzeb. Przykład. Jeśli dziecko nie chce założyć skarpetek, bo gryzą je szwy, zamiast zmuszać, warto powiedzieć,
Te szwy naprawdę ci przeszkadzają, co?
potem wspólnie szukać rozwiązania. Na przykład założyć skarpetki na lewą stronę lub wybrać bezszwowe. Taka reakcja pokazuje, że traktujesz jego odczucia serio, co ułatwia współpracę. Mów, co można, zamiast tylko zakazywać. Zamiast ciągłych nie wolno, pokaż dziecku, co może robić. Przykład.
Zamiast
Nie rzucaj piłką w lampę.
powiedz:
W domu rzucamy tylko pluszakiem, piłką bawimy się na dworze.
taki przekaz jest spokojniejszy i pomaga dziecku lepiej zrozumieć zasady. Zastosowanie narzędzi w codziennych sytuacjach. Bez bitew przy stole. Nie zmuszaj do jedzenia ani nie przekupuj deserem. Zamiast tego daj dziecku wybór i odrobinę kontroli. Przykład. Podaj jedzenie osobno i pozwól dziecku samo nałożyć to, na co ma ochotę. Gdy grymasi, powiedz spokojnie.
Nie chcesz marchewki? Może dziś zjesz więcej ziemniaczków.
Taki spokój zmniejsza napięcie i sprzyja otwartości na nowe smaki. Poranki bez nerwów. Zamiast pośpiechu i popędzania, warto wprowadzić rutynę i odrobinę zabawy. Przykład. Wieczorem wybierzcie razem ubranie na rano. Dziecko decyduje między dwiema opcjami. Rano trudne momenty zamień w grę.
Załóżmy skarpetki, zanim piasek w klepsydrze się przesypie.
Dzięki temu poranne obowiązki stają się lżejsze, a dziecko chętniej współpracuje. Rywalizacja między rodzeństwem. Konflikty i zazdrość są naturalne. Nie porównuj dzieci, uznawaj emocje każdego i ucz ich, jak szukać rozwiązań. Przykład. Starsze dziecko krzyczy o młodszej siostrze.
Oddajcie to dziecko, nie chcę jej!
Zamiast zganić,
Nie mów tak.
mama akceptuje uczucia w bezpieczny sposób.
Czasem masz dość siostrzyczki i chciałbyś, żeby sobie poszła, tak? Widzę, że jesteś na nią zły.
Dodatkowo warto zapewnić mu czas na wyłączność. Na przykład,
Gdy mała uśnie, zrobimy razem twoje ulubione babeczki albo poczytamy tylko we dwoje.
zaspokajając potrzebę uwagi, zmniejszamy wrogość między rodzeństwem. Zakupy bez awantur. Maluchy w sklepie łatwo się nudzą i domagają nowych rzeczy. Pomaga jasna umowa i aktywne zaangażowanie. Przykład. Przed wejściem powiedz:
Kupujemy tylko rzeczy z naszej listy. Ty będziesz moim pomocnikiem i będziesz wkładać rzeczy do koszyka.
daj dziecku wybór.
Makaron muszelki czy rurki?
Gdy sięga po słodycz, odpowiedz spokojnie.
Zapiszemy batonika na listę życzeń i kupimy go następnym razem.
W razie ucieczek zaproponuj wybór.
Trzymasz wózek czy jedziesz w środku?
A gdy robi się trudno, przerwij zakupy i wyjdź z dzieckiem na chwilę. Spokój działa lepiej niż krzyk. Gdy dziecko mija się z prawdą. Małe dzieci kłamią z lęku lub z powodu bujnej wyobraźni. Zamiast mówić, lepiej spokojnie opisać sytuację, wyrazić emocje i pomóc naprawić błąd.
Kłamiesz.
Przykład.
Mama zauważa brak kawałka ciasta i czekoladę na buzi dziecka. Zamiast się złościć, mówi.
Widzę czekoladę na twojej buzi. Jest mi przykro, to ciasto miało być na urodziny babci.
Dodaje.
Pewnie trudno było się oprzeć. Co możemy teraz podać gościom zamiast tego kawałka? Może ułożysz ciasteczka?
Taka reakcja uczy dziecko szczerości i odpowiedzialności bez zawstydzania. Rodzice też czują. Ważna lekcja emocji. Dziecko powinno wiedzieć, że mama czy tata też czasem czują złość, smutek czy rozczarowanie i że to normalne. Ważne jednak, jak te emocje wyrażamy. Przykład. Gdy dziecko krzyczy,
Jesteś głupia!
zamiast wybuchać, rodzic mówi spokojnie.
Jest mi bardzo przykro, gdy tak do mnie mówisz. To mnie rani.
Potem dodaje.
Jeśli jesteś zły, możesz powiedzieć: mamo, jestem zły i rozczarowany. Masz do tego prawo, ale nie obrażaj mnie.
Taka reakcja uczy szacunku, empatii i lepszego radzenia sobie z emocjami. Bez krzyku i zawstydzania. Skarżenie to sygnał, nie problem. Gdy dziecko przybiega ze skargą, nie oceniaj i nie karz odruchowo. Zamiast tego zauważ emocje i pomóż dzieciom znaleźć rozwiązanie. Przykład. Jaś woła,
Zosia mnie szturcha.
a Zosia płacze. Mama mówi,
Zosiu, widzę, że cię to zabolało. Jasiu, rozumiem, że chcesz porządku i martwisz się o siostrę.
potem pyta.
Co możecie zrobić, żeby się nie szturchać i dobrze się bawić?
Zamiast obwiniać, uczymy dzieci empatii, współpracy i rozwiązywania konfliktów. Lęk przed lekarzem i lekarstwami. Małe dzieci często boją się zastrzyków czy leków. Pomaga przygotowanie, spokój i poczucie kontroli. Przykład. Przed szczepieniem mama mówi.
To będzie jak ugryzienie komara. Możesz się bać, to normalne.
Dziecko bierze ze sobą przytulankę i wybiera, jak chce siedzieć. Po wszystkim słyszy.
Ale jesteś dzielny.
W domu można bawić się w doktora, a przy lekach dać wybór.
Popijesz wodą czy sokiem.
Takie podejście oswaja lęk i wzmacnia odwagę. Nieśmiałe dziecko potrzebuje czasu, nie presji. Gdy maluch chowa się za rodzicem, nie zmuszaj go do grzeczności, tylko wspieraj i daj mu przestrzeń. Przykład. Zamiast nalegać,
Powiedz dzień dobry.
tata mówi gościom.
Przywita się, jak będzie gotowa.
Potem szepcze do córki.
Trochę ludzi, co? Można się poczuć nieswojo.
Daje też wybór.
Chcesz posiedzieć ze mną, czy pójść się pobawić?
Taka postawa buduje zaufanie i poczucie bezpieczeństwa. Sen. Święty graal rodziców. Dzieci nie chcą spać, bo trudno im zakończyć dzień i rozstać się z rodzicem. Pomagają stałe rytuały i wyobraźnia. Przykład.
Wieczorem rodzina powtarza ten sam schemat. Kąpiel, książeczka, kołysanka. Tata zamienia drogę do łóżka w zabawę.
Chodźmy przez zaczarowany las do naszej polanki.
Gdy dziecko mówi,
Nie chcę iść spać.
rodzic przyznaje.
Też chciałbym się bawić całą noc, ale nasze ciała potrzebują odpoczynku.
Spokojna konsekwencja i ciepły rytuał uczą, że sen to coś dobrego, a nie koniec przyjemności. Gdy rodzic straci cierpliwość. Nawet najlepsi czasem krzykną. To jak zareagujesz po wybuchu gniewu, jest ważniejsze od tego, że krzyknąłeś. Przykład. Mama, zmęczona po ciężkim dniu, wybucha.
Dość tego.
Gdy emocje opadną, mówi.
Przepraszam, że krzyczałam. Byłam zdenerwowana, ale to nie twoja wina.
Potem przytula dziecko i wraca spokojnie do rozmowy. Taka reakcja pokazuje, że błędy się zdarzają, ale można je naprawić z czułością i szacunkiem. Krótki przegląd. Co robić, gdy narzędzia nie działają? Czasem mimo zastosowania wszystkich porad, dziecko nadal nie słucha lub sytuacja wymyka się spod kontroli. W takich chwilach warto sprawdzić podstawy, odczekać i wrócić do tematu później. Przykład. Przedszkolak urządza histerię o założenie kurtki. Rodzic próbował zabawy, wyboru, tłumaczenia, nic nie pomogło. Krok wstecz, mama zastanawia się, czy syn nie jest głodny albo przemęczony. To często źródło problemu. Postanawia dać mu chwilę, przytula go i mówi spokojnie.
Widzę, że jesteś bardzo zdenerwowany. Posiedzimy chwilkę, odpoczniemy i spróbujemy jeszcze raz założyć kurtkę za 5 minut.
Po przerwie emocje opadają i malec daje się ubrać. Wnioski. Jeśli żadna metoda nie skutkuje, najlepiej nie wpadać w panikę ani poczucie porażki. Trzeba zachować spokój i spróbować ponownie później, ewentualnie wprowadzić zmiany, np. krótsze wizyty w sklepie, wcześniejsze kładzenie spać i tym podobne. Autorki uczulają, że żadne narzędzie nie jest cudowne i nie zadziała w 100% przypadków. Wiele zależy od dnia, nastroju, temperamentu dziecka. Ważne, by się nie zniechęcać i doceniać nawet małe postępy, bo wychowanie to proces. W razie trudności zawsze można wrócić do podstaw bliskości, szacunku i prób zrozumienia dziecka. To fundament, na którym opierają się wszystkie opisane strategie. Poradnik Faber i King to pełna ciepła i praktycznych wskazówek pomoc dla rodziców dzieci w wieku od 2 do 7 lat. Pokazuje, jak radzić sobie z codziennymi wyzwaniami wychowawczymi, nie tracąc przy tym szacunku do dziecka ani siebie.
Główne przesłanie jest proste, ale niezwykle ważne. Słuchaj z empatią, mów z szacunkiem, a dziecko naprawdę zacznie cię słuchać. Zamiast kar i siły, autorki proponują budowanie relacji opartej na zrozumieniu i bliskości. Nikt nie jest idealny i nie wszystko zawsze się uda, ale każde podejście z życzliwością i uważnością ma ogromne znaczenie. Dziecko czuje się wtedy kochane, zauważone i chętniej współpracuje. Zobacz także 53 rzeczy, jakie powinieneś, a nie mówisz do swojego dziecka.